Witam, mamy dzisiaj na serwisie BMW serii 2 z silnikiem B37 i standardowy problem w silnikach diesla z czujnikiem temperatury paliwa, który przepuszcza przez elektronikę, przepuszcza ropę do wiązki elektrycznej silnika. I teraz tutaj taka ciekawa sytuacja. Po wypięciu, no widać po prostu, że już ta ropa jest. Silnik pamięci błędów ma obłędy no, wielu, wielu czujników, nastawników. No i jest to niemożliwe, żeby w jednym czasie wszystko tak jakby się pouszkadzało. No i teraz weryfikujemy sobie po prostu, dlaczego tak się stało. No to już od razu generalnie wiemy, jak już tutaj jest ropa, to generalnie wiemy, że cała wiązka elektryczna jest już do wymiany. No ale tutaj taka ciekawostka, jak daleko to poszło. Po wypięciu generalnie wszystkich wtyczek, jakie do tej pory powypinałem, wszędzie jest olej napędowy. Już poszło to tak daleko. Nawet we wtryskiwaczach, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, w gniazdach po wypięciu wszędzie siedzi ropa, w czujnikach, aż kipi wszystko od oleju napędowego. Ostatni przypadek mieliśmy w silniku B47, że bardzo dużo oleju napędowego było we wtyczce od nastawnika turbosprężarki, ale akurat w tym przypadku tutaj jest sucho. W tamtym aucie aż z tego nastawnika wyleliśmy z 200-300 ml oleju napędowego, a akurat tutaj jeszcze nie doszło, także no nie wiem, od czego to zależy, gdzie najpierw to ten olej napędowy się dostanie. Tutaj mieliśmy też problem, akurat tu już trochę oczyściłem, ale w kości od sterownika też było tłusto. No i też tam trzeba będzie zajrzeć w celu zweryfikowania tego. Wymieniamy wiązkę, czyścimy wszystkie te złącza, wtyki elektryczne. Dodatkowo tutaj był problem z DPF-em, dajemy DPF do wyczyszczenia. Wymieniamy czujnik temperatury spalin przed DPF-em, przed katalizatorem, który jest uszkodzony, i sondę za. To na pewno mamy do wymiany. Oczyszczamy wszystkie te złącza elektryczne, składamy to. No i po próbie okaże się tak naprawdę, co jeszcze zostało uszkodzone przez ten olej napędowy. Także warto temu zapobiegać i wcześniej po prostu sprawdzać przy każdej wymianie oleju ten czujniczek. Wypinać wtyczkę. Akurat w tych silnikach, które są montowane w poprzek, jest to bardzo proste, bo jest to wszystko na wierzchu. We wzdłużnie montowanych no trzeba trochę się tam więcej pobawić, żeby dokopać się do tej wtyczki, no ale warto to sprawdzić, żeby zaoszczędzić później sobie kłopotu. Także działamy dalej.
Aktualizacja prac przy BMW serii 2, B37 silnik. Zdemontowaliśmy wiązkę elektryczną. Zdemontowaliśmy również kolektor ssący, chłodniczkę recyrkulacji spalin, DPF-a. No i możemy coś teraz już więcej powiedzieć. Wiązka elektryczna została zalana przez wadliwy czujnik temperatury paliwa. Też został zdemontowany. Mamy tutaj już przygotowany oryginalny przewód, który zamontujemy, ale wcześniej ocenimy straty i poinformujemy właściciela o niemałych kosztach, jakie tutaj trzeba będzie zainwestować, żeby to autko posłużyło jeszcze jakiś czas. Na dzień dobry mamy do wymiany przewody paliwowe z czujnikiem temperatury paliwa, wiązkę elektryczną, którą mamy przygotowaną tutaj. Oryginalna wiązka. Tamtej nie ma szans uratować, jest zalana cała w oleju napędowym. Tutaj mamy starą, właściciel otrzyma na pamiątkę. Dla porównania. Najbardziej martwi mnie to, że tutaj już jest sporo, sporo ropy w kości od sterownika. Zajrzymy też do niego do środka. Zobaczymy, czy nie jest zalany. Generalnie <clears throat> w pamięci błędów był zapisany błąd czujnika temperatury spalin przed DPF-em, także ten czujnik zostanie wymieniony i sonda lambda za katalizatorem też wymienimy. DPF-ik już kwalifikował się do czyszczenia, także wyczyścimy DPF-a, zaprogramujemy później, poinformujemy sterownik o tym, że został DPF-ik wyczyszczony. Właściciel podejmie również sobie decyzję o tym, czy wymieniamy kolektor ssący, ponieważ już jest zużyty w znacznym stopniu i kwalifikuje się również do wymiany. Także koszta się robią spore. Zobaczymy, jaka będzie decyzja. Ewentualnie jedyna wiązka, jaka może zostać, to wiązka od świec żarowych, no bo ona jest niezależna i no nic z nią się nic nie stało, także na szczęście może zostać. No, to są skutki interwałów olejowych co 20 tysięcy kilometrów. Te kanały były u nas czyszczone jakieś około 40 tysięcy kilometrów i przez ten czas był olej wymieniony tylko dwa razy. Dodatkowo delikatny luz na turbosprężarce, która przepuszcza olej w układ dolotowy. Nie poprawia tej sytuacji, także no jeszcze raz będziemy musieli przy tej okazji to zrobić. Taki gnój w kanałach.
No ale mocne ślady oleju, także no na pewno za jakiś czas turbosprężarka będzie do wymiany. Ewentualnie odma. Odma jest w tym silniku zintegrowana z pokrywą zaworów. A na tą chwilę budżet nie pozwala. Także wyczyścimy te kanały ssące. Poinformujemy właściciela, żeby po prostu dbał i częściej wymieniał olej silnikowy. Są rzeczy, które można było uniknąć awarii po prostu wymieniając zapobiegawczo ten czujnik temperatury z przewodami paliwowymi wcześniej, póki on jest dobry. Zalecamy wymieniać tak, myślę, że 5 lat. Jeżeli ma już taki kurczę czujnik, to zakładać nowy i no, oszczędzi później to dość sporych kosztów nam pracy. No tak naprawdę okaże się po zamontowaniu nowej wiązki, wyczyszczeniu tych wszystkich złącz, czy gdzieś jakieś inne elementy nie zostały uszkodzone. Bywało tak, że mieliśmy uszkodzony po takiej wymianie całej wiązki i okazało się, auto wracało, na przykład nastawnik był zalany tak mocno, że już za jakiś czas rzucał jakimiś błędami i też trzeba było go wymieniać. Także to dopiero się okaże tak naprawdę po wymianie, jakie tak będą w 100% koszta w tym wypadku. Na tą chwilę zakres prac wygląda tak, a nie inaczej. Działamy, mamy wiązkę, montujemy wiązkę elektryczną. Czekamy na DPF-a i decyzję, czy montujemy kolektor w takim stanie, jakim jest, dolotowy, czy czekamy na nowy. Nowy występuje tylko i wyłącznie w oryginale. Tutaj mamy kolektor. W ogóle generalnie ta konstrukcja jest tak zrobiona. Nie ma możliwości, żeby ten kolektor pojeździł długo. Kiedyś rozbierzemy, pokażemy, jak jest zrobione ułożyskowanie w takim kolektorze. Tragedia. Ktoś, kto to wymyślił, to <laughs> powinien zająć się czymś innym. I generalnie na tę chwilę jest taki luz. Przez to, że tutaj jest taka tulejka z tworzywa sztucznego, która się obraca w kolektorze po prostu. Kolektor też jest z tworzywa sztucznego i to musi to się wyrobić. Nie ma takiej opcji, żeby to działało dłuższy czas bezawaryjnie. Także i jeszcze im dalej tej dźwigni, tym działa większa siła i przeważnie na tych ostatnich kanałach jest najwięcej. Rozbierzemy, znaczy w sumie mam już gdzieś to rozebrane, ale nagramy kiedyś filmik, pokażemy, jak to jest skonstruowane. I z czasem, jeżeli wystarczy nam czasu, to pokażemy nasze rozwiązanie, jak po prostu poprawić tą konstrukcję. Na tę chwilę mamy na tyle zajęć, że nie mamy czasu do tego siąść. No ale myślę, że kiedyś będzie troszkę luźniej i zrobimy sobie taki kolektor. Mamy już patent, jak to ogarnąć, żeby to dłużej wytrzymywało. No i zobaczymy, czy nasza konstrukcja będzie lepsza od konstrukcji oryginalnej BMW.
Tutaj też już widać, że już przepuszcza. Tutaj, gdzie jest ta dźwignia. No i sporo, sporo tej mazi, gdzie naprawdę to było czyszczone nie tak dawno. A już tak wygląda. Im bardziej jest zużyty, tym później coraz mocniej wybija się ta tulejka. Także jak on już jest zużyty, no to widocznie naprawdę nie ma sensu, to od razu trzeba wymieniać. No ale wiadomo, spory koszt, każdy decyduje praktycznie sam, w jaki sposób mamy to naprawić. Była taka decyzja, a nie inna. Na szczęście nie stało się tutaj nic takiego, jakby się urwała taka klapa. Wpadło to do cylindra, no to wtedy by były znaczne koszta. A tak, no to generalnie czekamy na decyzję, co robimy w tej sytuacji. No bo zamontować coś takiego, no to raczej nawet jakby się właściciel zdecydował, no to już nie możemy takiego czegoś zamontować. A usuwać klap, no raczej u nas nie usuwamy takiego czegoś, ponieważ no bywały auta, które przyjeżdżały bez tych klap i rzucały jakimiś innymi różnymi błędami i później była zagadka, dlaczego po powróceniu do oryginału okazywało się, że wracało wszystko do normy. Nie we wszystkich, nie wiem czemu tak w sumie jest. No ale jak są klapy, no to zostawiamy oryginalnie klapy. Zalecamy albo kupić nowy kolektor, a najlepszym rozwiązaniem no to będzie przerobić to ułożyskowanie tych klap, tej całej osi. No i wtedy no już nie ma szans. Dwójeczka poskładana. <clears throat> Zobaczymy, jak odpali po nocy. Wiadomo, to jest silnik trzycylindrowy, także kultura pracy tej jednostki pozostawia trochę do życzenia. To się jeszcze strasznie tłucze, ta obudowa. Trzeba będzie coś tutaj przykręcić, zdrutować, albo tak zostawić oryginalnie, jak wymyślił producent. No ale generalnie chodzi prawidłowo, silnik nie ma żadnych błędów w sterowniku. Trzeba pojeździć, potestować. No i zobaczymy, czy operacja będzie zakończona sukcesem. Wrzuciliśmy nowy kolektor ssący, znaczy nowy, używany, który nie miał luzów. Tamten już był tak wybity. Zregenerowaliśmy DPF-a, wymieniliśmy wiązkę elektryczną, przewód paliwowy z czujnikiem jest założony nowy. Wyczyściliśmy wszystkie złącza elektryczne, wydmuchaliśmy. Nowy płyn chłodniczy, nowy olej silnikowy. No i oddajemy auto właścicielowi. Po przejechaniu 200-300 km wróci do nas. Zrobimy jeszcze raz diagnostykę i zobaczymy, czy jeszcze coś trzeba będzie tutaj przy tym silniczku działać.
I came from the mud. There's On my hands, strong like a tree. There's roots where I stand.